Siemanko, witam was Thenio na nowym kanale, Thenio and Cards. E, postanowiłem kiedyś, e, teraz obecnie wrócić do, do zbierania jakichś tam kart. E, to jest mój drugi kanał, pierwszy tam mój taki większy kanał to jest o kostkach Rubika, a to taki malutki, poboczny kanał, tam widziałem, że trochę jest takich youtuberów, e, takich, co zbierają różne karty, więc postanowiłem tutaj też nagrać coś takiego, bo no, mam tutaj dziesięć, mam jakieś boosterki z UEFA Euro. I tutaj taki będzie pierwszy film taki informacyjny, będę opowiadał, e, co zbieram, czyli no co bym chciał, mógłbym wymienić się i tak dalej. No wiecie, dobrze. Więc y, moja historia y, z tą kolekcją jeszcze nie mam, mam tylko parę kart, to jest chyba pięć czy tam sześć kart z limitowanej edycji z tej Euro, y, z Polakami wszystkimi, bo chciałem to zebrać, ale jakoś do kart mi wtedy nie za bardzo mm, chciało się zbierać, więc o, otwieram tutaj boosterek. No i zobaczymy, co tu jest. Yy, bazówki i start player. Dobra, tutaj będę okładał jakieś tam bardziej wartościowe karty, żebyście widzieli. I tutaj będę z boku jakieś boosterki. Dobra. No i zacząłem zbierać. Tam jakieś mam kiedyś z dwa tysiące nawet dziewięć, dziesięć chyba Ligi Mistrzów, czy dziesięć, jedenaście. Ale chyba no dziesięć, jedenaście, tak mi się dziesięć, dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziesięć. Chyba zacząłem takie tam zbierać, mam chyba z siedemdziesiąt kart, no to nie jest dużo, coś nie jest dużo, no ale coś tam mam, chyba mam jednego czempiona czy coś takiego, jak ostatnio sprawdzałem. No i postanowiłem wrócić do tej serii i przy, na przykład zebrać przykładowo karty UEFA Euro. I od razu mówię, że mogę się wymienić za wszelakie tam inne edycje, na przykład saszetki Nordic Edition, w których można trafić bardzo... Oj kurde, nie potrafię otworzyć tego. Nordic Edition, czyli takiej tej, wiecie, takiej na nordyckie kraje tej edycji. Tam można trafić takie skandynawskie gwiazdy i takie jeszcze dwie karty, to razem daje dziesięć. Albo za te karty mogę się wymienić, mogę dać na przykład boosterki z euro, bo trochę mam. Znaczy no większą ilość mam. Dobra. Eee... Van der Vaart i Rising Star, dobra. No na razie jakieś tam dwie, na dwie saszetki. Kurde, jak to tworzyć, bo nie wiem. Kurde. Dobra, że kiedyś to się bawiło w to. Dobra, już pamiętam, co to trzeba, dobra. Ach, chciałbym zebrać na całą kolekcję. Nie wiem, czy mi się uda. Star Player.
Holender, Czesi, Czech i Czech. Czekajcie, powtórka jakaś? Nie. Tu jakiś Czech był, dobra. Kolejny boosterek, chyba już czwarty. Tak mi się wydaje. Gdzie to jest ta chyba ta zwykła polska edycja. Mm, albo nie wiem, nie polska, albo jakaś, nie wiem. Czyli bardziej international edycja. Bez żadnych tam kart specjalnych. Też jest U K Edition, też mogę się wymienić za te karty, boosterki. Mm, co ja tam jeszcze mam, jakieś karty? Mogę też się wymienić za naklejki właśnie euro, bo te naklejki chciałem kiedyś zebrać, właśnie jak było euro. Takie marzenie było, ale mi się nie udało. A naklejki nie mają zbytniej wartości, więc, bo teraz tak sobie postanowiłem, tam jakoś przez przypadek trafiłem te karty i... No a tutaj mamy Ramosa. Star Player. Dobrze. I Dudkę jeszcze. Aj. No kurde, jak to też otwierałem. Dobra, tak. I tak to. Oj, widzimy coś. Jest fans faworyt. Tak jest. Portugalia, dobra, karta, jedna z lepszych. To była tutaj poziom bardziej takie pozłacane. Yy. Pereira, Pereira. A, dobra. Właśnie kiedyś tak marzyłem, żeby zbierać te karty, mieć kanał nawet, więc widzieliście mnie na moim kanale w jednym tam jakimś filmiku z Pio, że otwierałem karty Champions League tej edycji. Star Player. Powtórka. Aj. Yy. Też powtórka tu trafiła się. I Szewczenko. Mm, no i otwierałem te Champions League karty dwa tysiące trzynaście czternaście, a to akurat tylko to tam Just Kick It kupiłem i jedną tam saszetkę, to widzieliście właśnie stamtąd, z kanału mojego tam było. Trochę, że jedną tam chyba trzy, dwa boosterki i jeszcze jakiś z T-Mobile'a kupiłem specjalnie jakiś jeden. Ale tam tylko tak dla spróbowania jeden booster, to tam sześć kart, nic wielkiego. I jest, mamy jest jakąś bardziej wartościową kartę. De Rossi Master. Czekajcie. O, bardzo fajna karta. I jakieś bazówki. No, trochę ich jest. Zostały jeszcze trzy boosterki. No i to na dziesięć boosterków na razie mamy chyba dwie powtórki z tych kart specjalnych. Mógłby się trafić jakiś Top Master lub coś takiego.
Jakoś dziwnie ułożone te karty. Hmm, czyżby nic nie było wartościowego? Murawski, ach, i star player Lampard. Oj. Tutaj jeszcze mam jakieś tam, pokażcie, jeszcze dostałem, kiedyś kupowałem. Poczekajcie, o tu mam jakieś tam limitki. I też limitki bym też chciał jakieś, jak ktoś by miał do wymiany. Mam wszystkich Polaków na pewno. Jeszcze doszły mi Xavi, Ozil, Czech, Ribery i Lewandowskiego, którego mam jeszcze dwie, dwie karty, więc jakby jakieś inne i wszystkich Polaków tam był chyba Brożek, pamiętam, Błaszczykowski, Szczęsny i chyba jeszcze ktoś, Piszczek, tak mi się wydaje. Więc na pewno bym się mógł wymienić za boosterki lub za coś innego. A naklejki jeszcze mam, jakieś tam też unikatowe są naklejki, powtórki. Fans Favorite Miller. No, dosyć fajna karta, ładnie dosyć, bardzo ładny, bardzo mi się podobało w Euro te takie, te, ten projekt tego, kto wymyślił te takie te kwiatki, te właśnie na znaczek. No kurde. No wiecie, no znaczek po prostu euro i ten takie kwiatki później jest dosyć ładnie to wygląda. Mi się bardzo podobało to. Buffon, co tu jeszcze jest? O, Wawrzyniak, graj na Wawrzyniaka, on jest cienki. Pewnie wiele osób zna to powiedzenie, ten filmik na YouTube. Krążący. Dobra, i ostatni booster i się pożegnamy. Nie wiem, czy tam dosyć nudno, dosyć wolno mi to idzie. Tak mi się wydaje. Nie potrafię otworzyć tych boosterów. Dobra. I co tu będzie? Jest jakaś bardziej wartościowa karta. Fans Favorite John Terry, więc dosyć fajnie. I tu jeszcze mamy coś takiego. Ron Włocha, Khedirę i Gusewa z tego. Ciekawe, ile tam powtórek się trafiło. Ile się powtórek później sobie policzę. No i tutaj tak bardziej wartościowych kart. To mamy Rising Star jedną, Star Playerów dużo, powtórkę chyba Lama, tak, powtórkę Lama. Tu jest Lam drugi i z tych takich bardziej fajnych, czy świecących kart <clears throat> się trafiło Fans Favorite, Fans Favorite, Master i Fans Favorite, więc trzech, trzech fans faworytów, czy tam favorites.
<clears throat> I tu było takich y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I sześć takich kart też specjalnych. Więc tym mm, takim akcentem kończymy ten filmek i zapraszam do kolejnych, może coś się pojawić. Nie wiem, czy będę ten kanał prowadził, czy tylko tak dla zabawy. Więc cześć, na razie, do zobaczenia w kolejnym filmiku.